Hej, siemano, witajcie. Z tej strony Rashibo. I kontynuujemy naszą przygodę w Dead Space. I mamy iść w tą stronę, dobra. Tak więc, co ostatnie było, przyznam, już tak. O nie, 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 nie. A, nie, w trąbkę, w trąbkę. A. Dobra. Co ostatnie trzeba było tu zrobić, to właśnie nie pamiętam zbytnio. No, ale jak widzicie, niestety akcja nam tutaj się rozwija cały czas. No. Nie miało być centrum zapisu. Zużyliśmy trochę stazy. No i dalej mamy iść przez te drzwi. Mam nadzieję, że będą już otwarte. Nie będą. A, dobra, bo tu nam bateria poszła. I tu nie ma bateryjki, dobra. A to sobie podmieńmy. Podmieńmy sobie jedną w drugą. No. Co to było? Nie? Nie ma, że boli. Ma być tam ta bateria i już, no. Dobra, tak więc.
Mr. Clarke, I need to speak with you. My name is Terrence Kyne, Dr. Kyne. Listen to me. There isn't much time. If you really can repair the shuttle, there is a better use for it than just running away. You must understand, the forces at work here are greater than you can imagine. If you leave now, you condemn all humanity. The planet will never stop, never rest unless the marker is returned. Don't you see? The church is wrong. This is all a trap. I've seen it. Please, you must help me.
Wow. No, doktor Kyle. Oh. Można jakoś go ściągnąć? Chyba nie można. No, trochę go tam zszyło. Tu się coś świeci. O, to jest też skrzyneczka. A, i tu się coś świeciło. O, stelaże linowe, dobra. Stelaże linowe, których nie będę używał i tak czy siak. Niestety. A my mamy iść tu dalej, dobra. O, i nasz ulubiony przeciwnik. Rozpadający się na wiele rzeczy, części, jak to zwał, tak zwał.
Dobra, kabum. O! Gdzie to jest? Nie wiem, jaka to była jego część, ale nie obchodzi mnie to. <laughs> Dobra, o, tu możemy skrzyneczkę podnieść. Nie wiem, czemu tą stazę tak tracimy. O! No i chyba wysadziliśmy oboje ich. No. Tak, na szczęście udało się załatwić oba stwory.
This is Commander Cadigan. We have hostiles on board. This is not a drill. Hostiles are alien. Repeat, alien and extremely dangerous. All personnel, have weapons ready and fire at will.
No, ciekawie. Strzelnica! O. A co, postrzelajmy sobie, pójdźmy na strzelnicę. A kto nam zabroni? No, a Isaac jakiego ma cela, nie? Nagle. Cyk. Cyk. No, całkiem przyjemnie. No i... A, to taki bajer na zdobywanie amunicji, w sumie można by farmić. Ale my mamy amunicji dosyć póki co. Więc nas taka zabawa nie będzie tu interesować. No. Twoja noga widzę. Gościu urwał sobie nogę. Przyjemniaczek. Ciekawy komando. <laughs> Dobra, teraz może przejdźmy. Tak, na zdrowych Okej. Fajnie, mamy do czynienia ze zgłupiałym robotem. No, tych marinesów to jednak trzeba zatrzymywać. Bo inaczej to nie widzę sobie z nimi poradzić. Uff, no ale widzicie, mam zgłupiałe takie rzeczy tutaj właśnie jak zgłupiały robot medyczny.
Dobra, nie sięgnął nas na szczęście. Sądzę, że nie byłoby to do przejścia bez tego. No, tu chciał jakiegoś Marinesa chyba poskładać. No jak widzieliśmy, niestety go... Niestety chyba nie wyszło tak, jak powinno. Au! Aj, za blisko był, nie było to mądre. Dobra, użyliśmy jednego medbaya. Medic bar raczej. Dobra, mamy iść tam. Ale jestem ciekaw, co jest tutaj. Amunicja i węzeł mocy. Dobra. Rzecz, która w sumie już nam się mało przyda, ale może zawsze jak będą jakieś drzwi czy coś, będziemy mogli ją wykorzystać. Bum. <laughs> Dobra. Więc co mamy tu dalej? Co mamy tu dalej? Wszystko. Inwentory właśnie, jak wyglądamy z inwentory. Co my tu mamy? Schemat tego zestawu... O, medycznego. O, bardzo dobrze, bardzo dobrze. To nam się może przydać. O, może jak tak o medycynie mowa. Zużyjemy sobie to, co mi nam zostało. Dobra, mamy jeszcze 3 zestawy. Także nie jest to źle. O, niby nic prostszego, nie? Przejść po prostu na drugą stronę wielkiej hali. Ale spokojnie. Jak... O właśnie. Aha, to są te zawalone. Jest to zawalone? Spoko. Okej, pozbierajmy sobie...
Lockdown initiated.
Aj, blokady. Tak bardzo smutne. No. Przyznam, że nie przyjrzałem się, co było tam z tyłu. No, mój ulubiony. O, no. Te małe. O, wow, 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 wow. Tego to nawet nie zauważyłem. Dobra. O! Staza? Dobra. A trochę tam postrzelać do niego dla bezpieczeństwa.
O, jak biegnie. <laughs> Niestety. Dobra, teraz tam. Bum. No. Wow, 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 nie mówcie mi, że nie mam amunicji. Ups, <laughs> robi się trochę bardzo niebezpiecznie. Tak więc niestety będziemy musieli trochę precyzyjniej zacząć celować. A nie... No. Niestety do tego się nie będę zbliżał.
Lockdown lifted.
Ale zaczyna się brakować powoli amunicji. I najgorsze jest to, że nie możemy... Jakby gra nie chciała nam dać nawet tej podstawowej amunicji. Co może zakończyć się sromotną klęską naszą. Z powodu braku właśnie wyżej wymienionego produktu. No dobra, no pozbierajmy tylko co się da. Co my tu mamy? Baza danych. Dobra, to było chyba o położeniu, jeżeli tam dobrze sobie streściłem, najważniejsze punkty akapitu to było odnośnie tego, skąd wzięli znak. Czyli informacje dla nas tak naprawdę. Ale dobra, mamy tu magazyn. Uff, czy można powiedzieć, że odetchniemy trochę z ulgą? O, dobra, sprzedaj. Średni notatnik tlenu. Energia plazmowa, której mamy bardzo mało. Stolarzy linowych za to mamy w pip. Okej, dobra, i teraz tak. W sumie energię plazmową to sobie kupimy nawet. Ile wlezie? Nie. I teraz przesuniemy po prostu tyle. I dokupimy sobie... No, węzły mocy. Dobra. Ile tu mamy jeszcze zestawów mało. No to sprzedamy. Ten. Ten przesuniemy. Ten. A ten mały użyjemy? Nie. Nie użyjemy. Dobra, no to niech leży i się kurzy na... O. Tak o zestawach medycznych mowa, nie? Co to jest? A. Dobra, to był szpon. Okej, ale dobra, musimy iść tutaj dalej. W tą stronę. No i teraz jesteśmy po drugiej stronie. Energia plazmowa tego gościa. Wiecie co?
No, nie można nawet do niego strzelić, dobra. Chciałem gościowi ulżyć w cierpieniach, no ale niestety gra mi na to nie pozwoliła. Co tu się dzieje? Magazynownia. Okej, spoko. A w magazynowni ruch. Tam uciekał Marines, czyli może jest nadzieja, że znajdziemy jeszcze paru żywych wojaków. Ale on nie, on niestety tu zamknął za sobą drzwi. No. Dobra. Tutaj pozbierajmy z tych skrzynek, co się da. Może jeszcze znajdziemy kogoś ocalałego z ekipy Fenor. Dobra, są jeszcze skrzyneczki. Znaczy skrzyneczki te, pudełka do otwarcia. Skrzydeł. A, tam było. Dobra, mniejsza. I musimy gdzie przejść na drugą stronę, tak? Okej, no to co, no. No niby nic trudnego, nie? Dobra. No tak, mieliśmy zejść tutaj, no okej. A widzicie, no. Teraz to już się zaczyna robić bardziej gra zręcznościowa niż taki horror niestety. Bo ja wolę jednak, żeby Dead Space trzymało często taki klimat mocny, ciężki. Taki jak to gra potrafi mieć. I teraz mamy iść, no mamy iść tam, dobra. Jeszcze raz, gdzie? No moment, gro. Mamy iść tu. Czy ja czegoś nie rozumiem? A, moment, odpalmy mapę. No dobra, znajdź mikrojądro. Mikrojądro powinno być tutaj, tak?
Czy ja czegoś nie rozumiem? Czy mamy tutaj między tymi po prostu pobiegać, aż znajdziemy? Co? Kto mi powie? O, mi się wydaje, że coś się bagło. No rozwalić tutaj nic nie mamy. Dobra, moment, idźmy do góry i... Wydaje mi się, że czegoś tu jeszcze nie zrobiliśmy. Dobra, cofnijmy się, poszukajmy tylko jak... No. No, Isaac! No. Właśnie. No i to wszystko jasne, dobra. No już! O Boże! Dobra. Nie, no to nas piecze, no nie rozumiem. Dobra. Dobra, zrobimy to w ten sposób. Wiem, że to jest kapitalnie źle, ale... Trudno, co z tego. Przyznam, że nie wiem, jak to powinno być tu zrobione. A? Nie bij.
Dobra. Wygląda na to, że się wyłączyło. A, bo mikrojądro było tu.
Engine power failure.
Ups. <laughs>
Is that it? You got it? Oh my god! You got it! That's the piece we need. Get to the crew deck.
Dobra, cel dodano. I mamy teraz tylko pytanie, którędy przedostać się tam. O Boże, gro. Dobra, mam nadzieję, że to pole siłowe już nie będzie tutaj po prostu działać na tej zasadzie to będzie... O, właśnie. Dobra. O, Hammond.
Isaac! Over here! I've been trying to reach you. My comm was out. You got the singularity core, that's our ticket out of here. Get that core in the shuttle! Don't wait for me! Oh, fuck me!
O. Ała. Au, smacznego. No jak już słyszeliśmy. Dobra. Po łapkach. No, dobra, pokaż się malutki. Pokaż się. Dobra. No. No. Dobra.
Lockdown lifted.
Dobra.
I just lost all of Hammond's vitals.
O.
Is he dead? Oh god. It's just us now, Isaac.
Fuck. Dobra, Hammond nie żyje. Kolejnego z drużyny straciliśmy, ale w tym miejscu już podziękuję wam za uwagę, także do następnego odcinka. Trzymajcie się, hej!